Święta Klara z Asyżu. Kiedy po długiej a uciążliwej wojnie wódz zwycięski odbywa triumfalny wjazd do świetnie przystrojonej stolicy, wówczas radość narodu nie ma końca. Nie ma bowiem wtedy serca, które by nie biło największą wdzięcznością i uniesieniem. I my dziś obchodzimy zwycięstwo tem sławniejsze, ile że nie na orężu zaprawiony żołnierz, ale słaba dziewica je odniosła i to nie nad nieprzyjaciółmi ojczyzny, lecz nad potęgami ciemności. I ta triumfatorka weszła do pałacu, nie rękami ludzkimi zbudowanego, lecz do Jeruzalem niebieskiego, gdzie na jej głowie lśni niezwiędła korona, a dziewięć chórów aniołów wyśpiewuje na jej cześć pieśń pochwalną. Tą sławną triumfatorką jest święta Klara, dziewica z Asyżu, której pamiątkę z taką uroczystością dziś obchodzimy. A triumf ten godzi się tym bardziej obchodzić, że ona jest dzieckiem naszego zakonu, córką pierworodną naszego ojca serafickiego, a zarazem naszą siostrą w Chrystusie i jeszcze dlatego, że jej żywot z wielu względów jest naszym wzorem i jej zwycięstwo rękojmią naszego zwycięstwa. Przyjrzyjmy się więc jej cnotliwemu życiu i zobaczmy, w jaki sposób ona to świetne zwycięstwo odniosła, odpowiadając na dwa pytania. Co Pan Bóg uczynił dla świętej Klary oraz co święta Klara uczyniła dla Pana Boga. Mądrość Boża dosięgła do końca, aż do końca mocnie i rozrządza wszystko wdzięcznie, obmyślając drogi dla swych wybranych. Uprzedza ich swą łaską, często jako fundament ich życia świętobliwego, dając im rodziców cnotliwych. Także szczęśliwe oznaki zapowiadały się u świętej Klary z Asyżu. Rodzice jej pochodzili ze słynnego rodu, jak niemniej odznaczał się gruntowną pobożnością. Kiedy cnotliwa hrabina Hortulana modliła się przed wizerunkiem ukrzyżowanego o szczęśliwe rozwiązanie, usłyszała głos. Nie bój się, bez żadnego niebezpieczeństwa wydasz na świat wielkie światło, które przedziwnie cały świat oświecać będzie. Zdarzenie to posłużyło za powód do nadania dziecięciu na chrzcie świętym imieniem Klara, co znaczy świecąca. Opatrzność Boża sama to światło wznieciła, ustawicznie je podsycając swą łaską, by ono coraz bardziej się wzmagając, kiedyś cały świat swym blaskiem ogarnęło. Tak to Klara była owym naczyniem wybranym, świętym dziecięcem świętej Matki.
Kiedy wy, chrześcijańscy rodzice, jako o największe dobro błagacie Boga o dobre dzieci, to nie zapominajcie o tym, że macie się stać godnymi tej łaski przez bogobojne życie. Łaska szuka odpowiedniego gruntu, z którym się kojarzy. Że niecnotliwi rodzice nieraz mają pobożne dzieci, należy do wyjątku, ale reguła pozostaje w swej mocy, że jabłko pada niedaleko od jabłoni, a święte dzieci wychowują tylko pobożni rodzice, czego potwierdzenie znajdujemy w rodzicielskim zamku świętej Klary z Asyżu. Już od najmłodszych lat hortulana swe pobożne dziecko zaprawiała do wszelkiego dobrego i dlatego Klara wkrótce za łaską Bożą poszła dalej, ćwicząc się w pokucie i pobożności, co poniekąd tylko u dorosłych spotykać się daje. Unikała rówieśniczek, by w ukryciu gdzieś w kącie kościoła się modlić. Zachowywała wielkie umiarkowanie, by tem więcej móc obdarzać umiłowanych swych ubogich. Karciła swe ciało wszelkiego rodzaju surowościami, ślubując już wówczas Zbawicielowi swe dziewictwo. Zbawca w ciszy tabernakulum był magnesem jej serca. Rozkoszować się nim szeroką miłością było dla niej największym szczęściem. Szczęśliwe dziecię, kiedy tak wielu ludzi dopiero po gorzkich doświadczeniach uczy się szukania jedynie w Bogu zaspokojenia serca, toś ty potrafiła to znaleźć już w najwcześniejszej swej młodości. A że łaska znalazła w tobie tak przygotowane serce, to mogła rozpoczęte dzieło rozwijać, wieńcząc je doskonałością. Lecz jak każdego człowieka, tak też i dla tej świętej dziewicy nastała chwila wyboru stanu. Któż tu nie zawoła z psalmistą pańskim? Drogi Twoje okaż mi, Panie, a ścieżek Twoich naucz mnie. Klara mogła spotkać tę chwilę z całym spokojem. Serce jej już się zdecydowało na wybór tego stanu doskonałości, o którym święty Tomasz mówi. Po łasce wytrwałości nie masz większej nad powołanie do stanu zakonnego. Lecz droga od zgiełku świata do furty zacisza klasztornego jest ostra i cierniami usłana, iż przejście jej ofiarą tylko dać się okupić. Jest to twarda mowa. Jeśli chcesz być doskonałym, idź, sprzedaj co masz i daj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie, a przyjdź, pójdź za mną.
Twardziej może jeszcze brzmi domaganie się boskiego oblubieńca. Słuchaj, córko, a patrz i nakłoń ucha Twego, a zapomnij narodu Twego i domu ojca Twego, i będzie pożądał król śliczności Twojej. O jakże wielu, do których serc puka łaska powołania do świętego stanu zakonnego, daje się widzieć na te słowa z bogatym młodzieńcem ewangelicznym, smutnie odchodzącym do braku odwagi do tak wielkiej ofiary. A jednak wszystkie te przeszkody, jakby i grając przy pomocy łaski Bożej, przezwyciężyła ta dziewica, święta Klara, by pójść za swym boskim oblubieńcem. Za radą swego duchowego przewodnika, świętego ojca Franciszka, oczekuje palmowej niedzieli i wieczorem w towarzystwie zaufanych tylko towarzyszek udaje się w stroju ślubnym do klasztorku Matki Boskiej Anielskiej, gdzie święty zakonodawca ze swymi braćmi z gorejącymi pochodniami oczekiwał oblubienicy Chrystusowej. Sprzed odświętnie przystrojonego ołtarza ojciec seraficki zwrócił się do swej córki duchowej w płomiennych słowach, streszczających się w przedstawieniu oddania jednego serca jednemu Bogu. Na to święta Klara odważnie wstąpiła na stopnie ołtarza, zdjęła z siebie swój strój ślubny. Święty obciął jej długie, spadające na ramiona włosy, włożył na nią popielaty ubogi habit pokutny, przepasał prostym pasem, głowę jej okrył ubogim welonem, prawą rękę podał płonącą świecę i tak przybrana święta Klara udała się do skromniutkiego klasztorku świętego Damiana, aby tam w czystej miłości poświęcić się na służbę swemu boskiemu oblubieńcowi. W upojeniu świętej radości raz po raz wyrywały się z jej piersi. Królestwem świata i wszelką marnością ziemską wzgardziłam z miłości ku memu Panu, Jezusowi Chrystusowi, któregom sobie upatrzyła i całym sercem umiłowała. Lecz świat szlachetnej dziewicy nie dał tak łatwo kupna załatwić. Jak niegdyś faraon z całego swym wojskiem pośpieszył za Izraelitami, by ich na powrót wrócić do domu niewoli, tak na wieść o tym wypadku podążyli rodzice i wszyscy krewni z wielkim ubolewaniem do świętego Damiana. Nigdy bowiem nie okazuje się krewni bardziej zaślepieni, jak gdy który z członków rodziny chce się poświęcić Bogu w stanie zakonnym. Tu najdobitniej sprawdzają się słowa Chrystusa. Nieprzyjaciele człowieka, domownicy jego. Nie szczędzono wyrzutów ani obietnic i pogróżek, byleby tylko Klarę zachwiać w jej postanowieniu.
Dopiero kiedy dzielna dziewica okazała obcięte włosy na dowód, że już na nic się nie przyda światu, wszyscy ze smutkiem wrócili do domu. Już ciż święta Klara nie mogła nie odczuć bólu rodziców, gdyż im szczególniej swej pobożnej matce była uległa z dziecięcą miłością, ale pamiętała na słowa Zbawiciela. Kto miłuje ojca albo matkę więcej niż mnie, nie jest mnie godzien. Każdy z was, który nie odstępuje wszystkiego, co ma, nie może być moim uczniem. A łaska Boża tę ofiarę w dziwny sposób jej ułatwiała. Bóg, który we wspaniałości swoich wiernym nie da się prześcignąć, doprowadził świętą Klarę do największych szczytów kontemplacji. Widzimy ją na podobieństwo świętego Pawła, zachwyconą do nieba, gdzie zakosztowała takich rozkoszy, jakich oko nie widziało i ucho nie słyszało, i w serce człowiecza nie wstąpiło, co nagotowało Bóg tym, którzy Go miłują, iż z nadmiaru szczęścia wykrzykiwała z psalmistą pańskim: skosztujcie, a obaczcie, iż słodki jest Pan. Nie poprzestając na tem, wyniósł Bóg tę pokorną dziewicę i postawił na świeczniku, iżby całe chrześcijaństwo w całej pełni czerpało stąd światło. Sława jej świątobliwego życia rozniosła się po całych Włoszech. Wkrótce za nią wstąpiła do klasztoru rodzona jej siostra Agnieszka, potem własna jej matka Hortulana, poddając się obie jej duchownemu kierownictwu. Z ust jej płynęła mądrość niebieska. Co więcej, Bóg obdarzył ją darem cudów i proroctwa, tak iż księża biskupi uważali sobie modlitwą za szczęście oglądania świętej dziewicy i polecano się jej modlitwom. Nawet papież Grzegorz IX, zwabiony jej cnót rozgłosem, przybył do świętego Damiana i musiał przyznać, że wszystko, co tam ujrzał, przechodziło wszelkie jego oczekiwania. Święta Klara ukazuje się nam jako cud łaski Bożej, dziwowisko świata, aniołów i ludzi, iż w uwielbianiu za to wszystko Boga może z Najświętszą Maryją Panną zawołać: uczynił mi wielkie rzeczy, który możny jest i święte jest imię Jego. Zaiste wielka była ta łaska, jaką Bóg obdarzył świętą Klarę, to naczynie wybrane. Już przyjście na ten świat uprzedzi swą łaską, dając jej pobożnych rodziców, zarzewie jej cnót, doprowadzając do największego rozkwitu, a przez śluby zakonne przyjmując ją za swoją oblubienicę.
To wszystko Bóg uczynił dla swej umiłowanej oblubienicy, iż rozważając te dobrodziejstwa, mogła zawołać ze świętym Pawłem: z łaski Bożej jestem to, com jest. A teraz posłuchajmy, co oblubienica Chrystusowa uczyniła dla swego boskiego oblubieńca. Święta Klara bowiem nie założyła rąk, ale z łaską Bożą gorliwie wspólnie już 30 i 60-krotny. Święta Klara bowiem nie założyła rąk, ale z łaską Bożą gorliwie współdziałała, żeby przy końcu jej 42-letniego życia zakonnego nie już 30 i 60-krotny, ale stokrotny owoc zanieść do gumna niebieskiego. Aby to należycie pojąć, co ta słaba dziewica wielkiego dla Boga uczyniła, musimy naprzód zajrzeć do jej serca, które zapalone ogniem miłości Bożej płonęło gorliwością o cześć jej boskiego oblubieńca. Jak niegdyś Izraelici nad rzekami babilońskiej ziemi siedzieli i płakali na samą myśl o tym, co w spustoszonym kraju pozostawszy, borykać się musieli z głodem i nędzą, tak spoglądała święta Klara ze swego zacisznego klasztorku na zgiełk świata, gdzie krwawe walki partyjne, nienawiść i chęć odwetu naród dzieliły. Ubolewała nad bezgraniczną chciwością, chęcią używania, które wszystkie stany opanowały. Szczególnej z jej oczu łzy obfite płynęły na widok ubiegania się o honory i lekkich obyczajów, słowem ducha światowego, który nawet do świątyni przeniknął, sprawiając straszne spustoszenie. Patrzyła, jak szeroki potok grzechów i występków świat zalewał. Widziała walczącą ludzkość z tym potokiem i jak wielu w nich w nurtach się pogrąża. To wystarczyło, by pałającą o cześć jej boskiego oblubieńca dziewicę do jak największych czynów pobudzić. Natychmiast zabrała się do modlitwy. I kiedy święty Franciszek przebiega wsie i miasteczka Włoch, żeby jak zjawa z drugiego świata kazaniami o pokucie i dobrym przykładzie odwrócić ludzkość od przepaści zatracenia, święta Klara klęczy, jak niegdyś Mojżesz na górze, z podniesionymi w górę rękami przed cichym tabernakulum dla przebłagania boskiego majestatu. Siebie samą ofiarowuje Bogu na całopalną ofiarę w odnowieniu ślubów zakonnych.
A że według słów świętego Pawła bez krwi rozlewu nie może być mowy o odpuszczeniu grzechów, więc trapiła swe niewinne ciało kolczastym powrozem pokutniczym. Kilka razy w tygodniu biczowała się aż do krwi, dodając do tego prawie przez cały rok surowe posty, a taką pokutę męczeńską uprawiała mimo strasznych dolegliwości, które ją w ciągu 28 lat do łoża boleści przykuwały. Zaprawdę mocna była jako śmierć miłość Klary. Czy można więc jeszcze się dziwić, że tę takimi bohaterskimi uczuciami pałającą dziewicę miłość ku Jezusowi potrafiła natchnąć heroicznymi czynami, które mogłyby być chlubą nawet osiwiałego w boju szermierza? Domyślacie się zapewne, do czego zmierzam. Było to w owym burzliwych czasach, kiedy to cesarz niemiecki, Fryderyk II, swoją najemną armię Włoch pustoszył. Już miasto Asyż zamknęło bramy przed zbliżającymi się wrogami. Naraz jednej nocy stanął oddział dzikich Saracenów ze straszliwym wyciem przed klasztorem świętego Damiana, żeby swą wściekłość wywrzeć na Najświętszym Sakramencie i na Bogu poświęconych dziewicach. Wtem podnosi się święta Klara ze swego łoża boleści, bierze Najświętszy Sakrament z tabernakulum, staje w otwartych drzwiach kościoła naprzeciw dzikich hord i tak się modli. Nie daj, Panie, dusz tych, które Cię wyznają, dzikim zwierzętom i zachowaj sługi Twoje, któreś swoją przenajświętszą krwią odkupił. I oto jakby jakaś niewidzialna ręka odpędziła napastników, którzy ocalenia swego szukali w ucieczce. Klasztorek i miasto ocalały. Pobożni tercjarze, podziwiacie gorliwość o cześć Bożą świętej Klary. A cóżeście wy dotychczas w tym względzie uczynili? Czy może Bóg w dzisiejszych czasach jest mniej znieważany niż wówczas? Na usprawiedliwienie swoje tak powiadasz, żeby cały dzień się modlić jak święta Klara, na to nie mam czasu. Żeby tak surową pokutę praktykować jak ona przy mojej ciężkiej pracy jest niepodobne. A czy nie mógłbyś odmawiać pacierzy tercjarskiej z większym skupieniem? Nie mógłbyś czasami w tygodniu nawiedzić Najświętszego Sakramentu? Czy nie mógłbyś ofiarować Bogu w duchu pokuty zajęć swego powołania, a podczas nich, wznosząc serce i oczy ku niebu, powiedzieć: wszystko dla Twej miłości? Jakże byłoby to smutne, gdyby Zbawca ze swego tabernakulum miał się użalać nawet na dzieci ojca Serafickiego. Czekałem, kto by się z połem smęcił, a nie było, i kto by pocieszył, a ja nie znalazłem.
Lecz jak żar ognia, gdy na swej drodze żadnych przeszkód nie napotyka, wszystko płomieniem ogarnia, tak gorliwość o cześć Boga perła świętą Klarę do wyrywania z niebezpieczeństw świata innych dziewic, przejmowania ich swym duchem i zapalania ich serc miłością Bożą. Zaledwie bowiem święta Klara celem całkowitego naśladowania ubogiego Zbawcy wstąpiła na drogę świętości, aż tu zaraz rozgłos jej świątobliwego życia zwrócił na nią uwagę szerokich kół społeczeństwa. Natychmiast rzucił się wyborowy kwiat dziewic z pierwszorzędnych domów, by pod kierunkiem tak znakomitej mistrzyni iść stromą drogą cnoty. Można sobie wyobrazić radość świętej Klary, jak usilnie musiała pracować, by w te duchowe córki przelać swe uczucia. Naprawdę, jeśli święty Paweł mógł się chlubić, że opowiadaniem Ewangelii dla Jezusa Chrystusa porodził wiernych chrześcijan, to i święta Klara, do której Bóg przywiódł tak licznych i świetny zastęp świętych dziewic, mogła się cieszyć, że zrodziła mu aniołów, gdyż dusze czyste zajmą kiedyś w niebie opuszczone po upadłych aniołach trony. I gdyby dziś niebo się otworzyło, ujrzelibyśmy tam jaśniejący zastęp przez Kościół kanonizowanych świętych dziewic, jak świętą Agnieszkę, Koletę, Elżbietę, Ludwikę, Katarzynę Bonońską i wielu innych, które swe szczęście zaraz po Bogu świętej Dziewicy i swej matce duchowej, świętej Klarze zawdzięczają. O jako piękny jest ten czysty rodzaj świętej dziewic w szaropopielatym habicie pokuty. Zaprawdę, jeśli Bóg kiedyś był gotów dla 10 sprawiedliwych w występnym miastom Sodomii i Gomorze przebaczyć, jak często musiały te córki świętej Klary swemi modlitwami i pokutą odwracać gromy sprawiedliwości Bożej. Tak bądźcie przekonani, że jeśli Bóg w grzechach i występkach pogrążonego świata jeszcze nie unicestwił, to możemy zawdzięczać w wielkiej mierze modlitwie i pokucie świętej tych dusz dziewiczych. Tak to święta Klara zadanie swe życia wypełniła i dlatego pośpieszył Król Nieba, by tę wierną swoją oblubienicę wprowadzić na gody do swych przybytków i z nią związkiem wiecznej miłości się połączyć.
O święta dziewico Klaro, pierworodna córko Ojca Niebieskiego i płodna Matko licznych świętych, jakże wiernie odpowiedziałaś zamiarom Bożym. Z apostołem Pawłem słyszymy Cię na widok Twych dzieł dokonanych wołającą: nie ja, ale łaska Boża ze mną tego dokonała. Tak wielkich dzieł Bóg swą łaską przez Ciebie dokonał, ale wielkim jest i to, coś dla Boga spełniła. Dla 5 talentów powierzonych Ci przez Boga jeszcze drugie 5 zdobyłaś. Na tej ziemi wiodłaś życie ukryte w Bogu. Teraz zaś cuda boskie wielkość Twoją głoszą w niebie, a na ziemi dziś wszystkich usta pełne chwały Twojej. O, spojrzyj dziś z wysokiego nieba na nas, dzieci świętego Ojca Serafickiego. Zlituj się i uproś nam męstwo i siłę, abyśmy wzorem Twoim, z łaską Bożą współdziałając, tą pewną drogą mogli dostać się do radości niebieskich. Amen.